Rozmawiali o problemach niesłyszących. Obowiązkowe zasłanianie nosa i ust w przestrzeni publicznej. Trwają zapisy na listopadowy bieg. Dzień dobry, jest wtorek, 13 października, Hanna Karasińska. Zaczynamy wiadomości raciborskie. 8 października w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym dla niesłyszących i słabosłyszących w Raciborzu odbyła się trzecia międzynarodowa surdokonferencja. Jej tematem była codzienność osób z niepełnosprawnością słuchu. Zapraszam na relację.
Trzecia międzynarodowa surdokonferencja, która odbyła się w Raciborskiej Szkole dla Głuchych, była okazją do wymiany doświadczeń na temat codzienności osób z dysfunkcją słuchu.
To, co jest najważniejsze, to tak jak już zostało wcześniej powiedziane na rozpoczęciu, przede wszystkim łączenie nauki i praktyki. Staramy się kształcić przyszłych naszych pedagogów specjalnych, surdopedagogów w sposób praktyczny, tak aby mieli jak największe doświadczenie już na poziomie akademickim i w przyszłości mogli jak najlepiej pracować. I z drugiej strony również w ten sposób pokazujemy, że ta kultura osób głuchych jest nam bliska i też staramy się oswajać z niepełnosprawnością osoby pełnosprawne.
Dla nas, nauczycieli, jest to bardzo ważna konferencja z racji tego, że możemy zdobyć szereg doświadczeń, szereg nowych informacji i przede wszystkim dzielić się dobrymi praktykami. To jest niezbędne ze względu na to, że ta technologia idzie do przodu, no i my, nauczyciele, wykładowcy, również musimy mieć niezbędne informacje, które nam pozwalają znaleźć się właśnie w tym środowisku osób niepełnosprawnych.
Tematem konferencji była codzienność osób niesłyszących. Dyskusje ekspertów, ale także otwarty wywiad z niesłyszącymi miały na celu uświadomienie przede wszystkim nauczycielom, z jakimi problemami na co dzień borykają się ich uczniowie z dysfunkcją słuchu.
Konferencja realizuje wiele celów. Po pierwsze, bardzo chcemy pokazać, jak ważna jest dostępność do wszystkich informacji dla osób z niepełnosprawnością słuchu, ale również chcemy przez konferencję pokazać ich codzienne życie, ich troski, problemy, ich starania o to, aby jak najszybciej i jak najlepiej wejść w normalne, codzienne życie. Chcemy tą konferencją pokazać też, jak ważne są dla nas osoby z niepełnosprawnością słuchu.
Chcemy pokazać, że współpracujemy razem i te osoby pracują również tutaj w ośrodku, pracują w zakładach pracy, że konsekwencją dobrego przygotowania edukacyjnego osób z niepełnosprawnością słuchu jest ich normalne funkcjonowanie społeczne.
Patronat nad wydarzeniem objął marszałek województwa śląskiego Jakub Chełstowski, a jego ambasadorką z ramienia Urzędu Marszałkowskiego była wicemarszałek Beata Białowąs.
Ona organizuje szereg tego typu konferencji, tym bardziej, że jesteśmy organem prowadzącym dla specjalnych ośrodków, ale także specyficznych, bo to są te szkoły przy podmiotach leczniczych. To jest właśnie tutaj ta szkoła w Raciborzu dla dzieci i młodzieży z niedosłuchem, niesłyszących, ale to też są ośrodki wspomagające, które wspomagają edukację nauczycieli, między innymi takim, który zajmuje się problematyką zdrowia psychicznego, jest METIS w Katowicach i tam też właśnie mamy szereg spotkań, konferencji, seminariów związanych właśnie z dziećmi niepełnosprawnymi.
W tym roku, z uwagi na trwającą pandemię, konferencja przybrała formułę zdalnego przekazu. Organizatorzy, którymi poza specjalnym ośrodkiem szkolno-wychowawczym dla niesłyszących i słabosłyszących był także Wydział Sztuki i Nauk o Edukacji Uniwersytetu Śląskiego, w trakcie wydarzenia łączyli się m.in. z profesorem Milonem Potmesilem z Republiki Czeskiej, dziekanem Cieszyńskiego Wydziału Uniwersytetu Śląskiego czy profesor doktor habilitowaną Marzenną Zaorską. Poruszono kwestie związane z językiem migowym i prawami osób niepełnosprawnych. Dostrzeżono też, że w tym temacie na przestrzeni lat wiele się zmieniło, choćby poprzez ustawę o dostępności.
To, co najważniejsze, te osoby zostały zauważone. Pojawiły się kursy przygotowujące poszczególne urzędy, na których pracownicy tych urzędów poznają język migowy. Starają się łamać bariery komunikacyjne. Wcześniej ustawę już poprzedziła ustawa, rozporządzenie i ustawa o języku migowym. Więc tu już te pierwsze takie jaskółki były, które pozwoliły na to, żeby społeczeństwo przygotowało się do napisania i do powstania ustawy o dostępności. Zresztą to jest wymóg i europejski i myślę, że tutaj ta ustawa bardzo dużo zmienia. Zmienia urzędy, zmienia nastawienia, zmienia też to, że nie musimy już jako osoby z wadą słuchu być oddzielone i być przygotowane na to, że musi ze mną pójść tłumacz, bo ja sama niczego nie będę nie mogła załatwić. To urząd musi teraz przygotować tłumacza, niekoniecznie tylko sama osoba z wadą słuchu. Ale też inne instytucje się otwierają na osoby z wadą słuchu. Mamy otwarte i dostępne dla dzieci niesłyszących szkoły ogólnodostępne, gdzie Nauczyciele muszą sobie poradzić z niesłyszącym rodzicem i będą musieli też pokonać barierę komunikacyjną.
Z pewnością dostęp do kursów języka migowego dla osób słyszących jest coraz większy, ale wciąż wszystko zależne jest od ich chęci do nauki. Porozumiewanie się ze światem słyszących jest największym problemem osób z dysfunkcją słuchu, a szansą na przełamanie bariery często jest pomoc tłumacza języka migowego.
Dla osoby niesłyszącej tłumacz języka migowego jest osobą bardzo ważną. Jeżeli nie ma kogoś do pomocy, to zawsze proszą tłumacza języka migowego w urzędach, u lekarza, w sądach, na policji, prokuraturze. Wszędzie tam, gdzie osoba niesłysząca ma problem komunikacyjny, a na przykład na miejscu są osoby, które nie znają języka migowego.
Także osoby niesłyszące coraz częściej świadome są swoich praw i możliwości, które nie mogą odbiegać od tych, jakie mają osoby słyszące. Dlatego też głusi zajmują się sztuką, prowadzą własne biznesy i zdobywają kolejne stopnie edukacji.
Mamy takich studentów i można by powiedzieć, że jest coraz bardziej. Trudno jest powiedzieć, czy ich przybywa, dlatego że jest większa świadomość, czy jest coraz więcej takich osób. Myślę, że na pewno to, że nasza uczelnia, nasz wydział również jest dostępny dla takich osób. Mówimy, tworzymy tą przestrzeń dla tych osób, włączamy się w tą kulturę osób głuchych, powoduje, że takie osoby do nas przychodzą. To, co kiedyś zapoczątkowała pani doktor Bełza, sama studiując właśnie surdopedagogikę, stworzyła przestrzeń najpierw dla naszych studentów, którzy zaczęli uczyć się języka migowego. Dzisiaj oni sami z nami pracują, są tłumaczami języka migowego, a więc tak naprawdę wspólnie tworzą tą naszą przestrzeń, przez co kolejne środowiska do nas dochodzą. Jeśli w środowisku jest informacja, że dana instytucja jest przyjazna takim osobom, myślę, że nawet słysząc to, co dzisiaj mówił pan profesor Pomesztil, właśnie otwieramy się, wiedzą, że mogą do nas przyjść i odnaleźć się w tej naszej rzeczywistości, że ten też język jest na miarę ich możliwości dostosowany.
W kontekście integracji środowisk osób słyszących i niesłyszących oraz wyrównywania ich szans wciąż pozostaje wiele do zrobienia, a przyczynić się do tego mogą m.in. tego typu wydarzenia, które z pewnością w kolejnych latach będą kontynuowane.
Od soboty 10 października żółta strefa została wprowadzona na terenie całej Polski. Zmiany dotyczą jednak zasłaniania nosa i ust, które od teraz jest obowiązkowe nawet na otwartej przestrzeni. O respektowaniu nowych zasad rozmawialiśmy z rzecznikiem Komendy Powiatowej w Raciborzu Mirosławem Szymańskim. Zapraszam na materiał.
Rząd zmienił zasady zakrywania ust i nosa. W miejscach ogólnodostępnych muszą to robić wszyscy, chyba że mają zaświadczenie od lekarza o przeciwwskazaniach. Nowe przepisy weszły w życie 10 października. Wtedy też zaczęły się także interwencje policjantów, których zadaniem jest egzekwowanie wprowadzonych nakazów i obostrzeń.
Raciborscy policjanci sprawdzają na terenie całego powiatu raciborskiego przestrzeganie przepisów dotyczących zakrywania ust i nosa przez mieszkańców. Pamiętajmy, że taką walką czy sposobami walki z pandemią, która się bardzo szybko rozprzestrzenia, jest takich kilka, stosowanie się do kilku metod. Tutaj mam na myśli właśnie zakrywanie nosa i ust, przestrzeganie dystansu społecznego, jak również częsta dezynfekcja rąk.
Policjanci od 10 października kontrolują zakrywanie nosa i ust zarówno na ulicach, w środkach transportu, jak również w sklepach.
Można powiedzieć, że mieszkańcy całego powiatu raciborskiego są do pochwalenia i ich postawa jest godna naśladowania, gdyż te mandaty, ta ilość jest nie taka duża, można powiedzieć, jeśli to porównamy z ilością w całym kraju. Przez weekend raciborscy policjanci nałożyli na takie osoby, które nie stosują się do tych zaleceń, ponad 50 mandatów karnych. Pamiętajmy, że będziemy reagować za każdym razem bardzo stanowczo do osób, które lekceważą te przepisy i nie dbają o swoje zdrowie lub innych osób, z którymi się na co dzień spotykają w różnego rodzaju miejscach.
Niedostosowanie się do nowych zasad może słono nas kosztować. Oprócz mandatów karnych policjant może także skierować sprawę do innych instytucji.
Każda osoba, która nie stosuje się do tych zaleceń, może zostać ukarana mandatem w wysokości 500 zł, ale również może zostać pouczona. Natomiast jeżeli by się nie zgadzała z decyzją policjanta, będzie skierowany wniosek o ukaranie do sądu, a w drastycznych przypadkach będzie informowany sanepid.
Przypominamy, że z obowiązku zakrywania nosa i ust są zwolnione tylko osoby posiadające przy sobie zaświadczenie lekarskie lub dokument potwierdzający niepełnosprawność. Ruszyły już zapisy do listopadowego nadodrzańskiego biegu powstańców śląskich organizowanego przez Ośrodek Sportu i Rekreacji w Raciborzu. Z zapisem nie warto czekać, bo ilość miejsc jest mocno ograniczona. 11 listopada o godzinie 11:11 wystartuje nadodrzański bieg powstańców śląskich, który wpisuje się w formułę 4 biegi Racibórz. Początkowo organizatorzy zakładali, że zawodnicy pobiegną w formule OCR, czyli biegu z przeszkodami. Teraz plany jednak nieco się zmieniły.
Będzie to bieg przełajowy. Zdecydowaliśmy się jakby zrezygnować z tej formy takiej survivalowej trochę. Będzie to bieg przełajowy na dystansie około 8,5 km. Będzie to bieg Powstańców Śląskich. Będzie to 11 listopada, zapraszamy wszystkich.
Bieg oraz trasa zostały podzielone na trzy kategorie, tak aby każdy chętny mógł sprawdzić swoje umiejętności.
Kategoria dla dzieci do lat 12, to będzie 2,5 km biegniemy, startujemy o godzinie 11:11. Ponadto dwie kategorie open, czyli kobiety i mężczyźni. I w tych kategoriach jakby ten bieg będzie już miał długość 8,5 km. Startujemy ze stadionu, biegniemy tutaj wzdłuż wałów w stronę żwirowni. Tam po żwirowni przebiegamy i wracamy tutaj tylną bramą z powrotem na Osir. Trasa liczy około, tak jak już wspomniałem, około 8,5 km.
Ze względu na żółtą strefę, w jakiej znajduje się obecnie Racibórz, organizatorzy muszą dostosować się do ogólnych zarządzeń.
Zapisy właśnie ruszają. Zapraszamy wszystkich do tego, żeby się zapisywać. W związku z jakby czasem, w którym to organizujemy, będzie ograniczona liczba osób do 150 we wszystkich kategoriach. Więc zachęcamy do tego, że jak tylko pojawi się ta informacja o zgłoszeniach, to żeby się zgłaszać, żeby nie czekać na ostatnią chwilę.
A zapisać się warto, bo na każdego uczestnika czeka wyjątkowa nagroda.
Na wszystkich uczestników standardowo czekają medale. Ja tutaj zaprezentuję jeden z tych medali Nadodrzański Bieg Powstańców Śląskich. I na zwycięzców czekają oczywiście nagrody rzeczowe.
Zapisów oraz opłat można dokonać na stronie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Raciborzu.
Mój dziadek miał poważną operację i potrzebował krwi. Pomyślałam, okej, to chyba nie powinien być problem. Są przecież jakieś laboratoria, jakieś banki. Może to będzie trochę kosztowało, ale na pewno da się coś załatwić. Ale to nieprawda. Krwi nie da się załatwić, nie da się jej wyprodukować. Dziadkowi ktoś podarował krew. Może sąsiad? Ten, z którym zawsze kłócił się o psa?
Ty też chwyć czerwoną nitkę, bo łączy nas krew, która ratuje życie.
Mój dziadek miał operację i potrzebował krwi. Pomyślałam, okej, na pewno da się coś załatwić. Ale to nieprawda. Krwi nie da się wyprodukować. Żeby była dla dziadka, dla ciebie, dla nas, trzeba ją oddać.
Łączy nas krew, która ratuje życie.
Wczoraj rozpoczął się Tydzień Mediacji 2020. Przypominamy o wydarzeniu organizowanym przez Sąd Rejonowy w Raciborzu, Miejską i Powiatową Bibliotekę Publiczną imienia Ryszarda Kincla w Raciborzu oraz Fundację PL Polski Język Migowy. Wykład pod tytułem Mediacja w sprawach o alimenty oraz ustalenie kontaktów z dzieckiem, który odbędzie się w dniu 15 października o godzinie 17 w Bibliotece Głównej w Raciborzu, na który Państwa zapraszaliśmy, będzie miał formułę hybrydową. Odbędzie się zarówno stacjonarnie, jak i online. Na to spotkanie obowiązują wcześniejsze telefoniczne zapisy w dziale promocji Miejskiej i Powiatowej Biblioteki w Raciborzu. W celu zapewnienia bezpiecznego dystansu dla wszystkich uczestników ilość miejsc jest ograniczona.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod różami. Ogrodowa 40, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu, od poniedziałku do soboty od 7 do 22 i w niedzielę i święta od 8 do 22 oraz Opawska 33, całodobowa Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu przez całą dobę.
To wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Wyjątkowo w dniu dzisiejszym nie wyemitujemy wiadomości dla osób niesłyszących na podsumowanie tygodnia z tłumaczeniem na język migowy. Zapraszamy w piątek po głównym wydaniu wiadomości. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.